Cześć kochani, zapraszam dzisiaj serdecznie na haul odzieżowy, odzieżowo-wyprzedażowy, ponieważ mam kilka fajnych rzeczy, które stwierdziłam, że Wam pokażę i które właśnie kupiłam w większości z wyprzedaży, ponieważ miałam w ogóle ileś tam kart upominkowych, które mi tak leżały i mówię tak, a pójdę, zobaczę, bo są wyprzedaże, z myślą, że a wyprzedaże ty tak samo badziewie nic pewnie nie kupisz, a się okazało, że kupiłam dużo rzeczy, no więc może kogoś zainspiruję, może coś Wam się spodoba, ja te rzeczy też będę przymierzać na siebie, więc no, więc może Wam coś wpadnie w oko, mam nadzieję. Także zacznę od pierwszej rzeczy, która jest najbardziej standardowa, no taka bez hitu, ale powiem o tej rzeczy, ponieważ ja ją troszkę szukałam. To są, słuchajcie, spodnie, które są na gumce, które są bardzo elastyczne, rozciągliwe. Ja je zakupiłam w H&M czy H&M, nie wiem jak to się czyta, serio, niech będzie w H&M. To jest rozmiar 38. Są bardzo wygodne, są z takiego grubszego jeansu, były w trzech kolorach chyba za 69 zł, tak mi się wydaje. Taki jaśniejszy jeans chyba i ciemniejszy. Ja je szukałam w ogóle tych spodni dlatego, że kiedyś Wam wspominałam, że ja mam obrzęk limfatyczny, który pod koniec dnia już jest, tak się nasila, że wyglądam, jakbym miała, wiecie, w spodniach dwie wielkie buły i wszystkie spodnie mi uwierają i no, jest mi po prostu niewygodnie, jak mi ta opuchlizna się zwiększa wieczorem, więc dlatego takie spodnie są dla mnie wybawieniem, a mówię dlatego, bo wiem, że no, może dziewczyny w ciąży albo dziewczyny, które urodziły, czy po cesarce szukają czegoś wygodnego, to wiecie, te spodnie są fajne, bo one są jak leginsy w zasadzie, a są spodniami, więc nie wyglądają źle i można je fajnie podciągnąć do pasa, włożyć bluzkę do środka. Dobra, koniec o spodniach. Dobrze, następna rzecz to już jest Stradivarius, do którego moje podejście również było oziębłe i tak jak dostałam kartę upominkową, to sobie myślę, nie no znowu, co ja dostaję takie sklepy zawsze dziwaczne, ale ja nigdy też nie chodziłam do Stradivariusa, a powiem Wam, że bardzo mi się tam rzeczy podobały, więc no. Więc pokażę Wam na bluzkę, bo potem założę spodnie do tej bluzki. W bluzce w zasadzie nie ma nic nadzwyczajnego, kosztowała chyba 14,90, o ile dobrze pamiętam. Jest po prostu zwykła taka, słuchajcie, biała do Outsider Girl, do noszenia 14,90. Nawet jej nie przymierzałam, ona jest w rozmiarze L. Tak po prostu chciałam, wiecie, coś tak na szybko, luźnego i tak dalej. Zresztą będę jechała w góry, więc stwierdziłam, że to jest fajne pod golf i tak dalej, a cena była kusząca, także już Wam pokazuję, jak wygląda taki outfit.
Dobrze, teraz przejdźmy dalej. Jak już jesteśmy w klimacie Stradivariusa, pokażę Wam... Muszę sobie tak zasiąść jakoś wygodniej. Pokażę Wam... Oj, to nie jest wygodnie w ogóle. Pokażę Wam kolejną sukienkę, którą kupiłam. Widzicie, nawet z metkami jest. Jest również ze Stradivariusa. I powiem Wam, że mega, mega, mega mi się ta sukienka podoba, ponieważ ja uwielbiam taki styl boho i jest fajna, jest fajna. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, że jest luźna, jak ktoś jest ma, nie wiem, wzdęty brzuch czy cokolwiek, to nie widać. Fajnie leży, jest z przyjemnego materiału, fajny ma tutaj taki dekoldzik i tutaj też taka obszyta wokół szyi kołnierzyk też bardzo wygląda moim zdaniem zacnie. I ta sukienka kosztowała 69 zł i to jest w rozmiarze M. Niestety nie była w promocji. No, ale jest piękna, także zobaczycie zaraz na mnie. Ok, kochani, druga sukienka również ze Stradivariusa. To jest taka, słuchajcie, różowa panterka. I jest to sukienka, która ma w zasadzie też podobny krój, która może być zarówno taką tuniką do leginsów, na przykład skórzanych, jak i może być no, też sukienką. Kosztowała 49 zł i jest w rozmiarze S. I jest moim zdaniem piękna i bardzo ładnie leży i mówię, zarówno ta boho, jak i ta może służyć jako tunika dłuższa do leginsów, do rajstop grubych i kozajdów, także bardzo mi się podoba. I powiem Wam, w ogóle było bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy i sukienek w Stradivariusie, więc jeżeli czegoś szukacie, to Wam serdecznie polecam. No i tutaj to już jest zwykły, słuchajcie, kołnierzyk i ona jest taka pod biustem, taka troszkę tutaj pomarszczona, także bardzo fajnie też wygląda. Ale to też mówię, musicie lubić po prostu taki styl. I Teraz trzecia sukienka, również ze Stradivariusa. Już Wam pokazuję, również efekt ma zwierzęcy. Tak, to była panterka, a tu jest skóra wężowa. Proszę bardzo, tak to wygląda. Jest czerwona, właśnie w taką skórkę czarną wężową. Również jest taka, słuchajcie, za kolanka. To jest rozmiar L, również kosztowała 49 zł. Rozmiar ile M? No i również jest taka, widzicie, luźna, taka trochę w stylu właśnie boho. Bardzo fajnie wygląda, leży. Wiecie, moim zdaniem, ja nie jestem żadnym tutaj specem modowym, ale moim zdaniem takie sukienki dobrze wyglądają. Na przykład jak ktoś ma większy brzuch, czy tam boczki, bo ona jest luźna, nieopięta, do tego jakieś leginsy, kozajdy i wydaje mi się, że wygląda rewelacyjnie. Bardzo mi się te sukienki podobały, także widzicie, też takie zakolanko i materiał jest fajny, bo to jest materiał jesienno-zimowo, wiosenny, spokojnie możecie w tym chodzić, także tak. I cena myślę, że też jest fajna i też tutaj widzicie taka odcinana pod biustem. Zresztą na mnie będziecie wszystko lepiej widzieć, bo ja raczej tak z opisywaniem to mam problemy. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego sklepu i to jest, słuchajcie, Orsey. W zasadzie tak. I tak, pokażę Wam pierwszą rzecz, którą zakupiłam, ponieważ wiecie, że niedługo wracam do pracy i stwierdziłam, że fajnie by było mieć taką marynarkę. Ja bardzo lubię chodzić w marynarkach i do tego takie zwykłe t-shirty, ale takie marynarki takie, wiecie, na luzie marynarki, nie takie, marynarka mi się też tak kojarzy, wiecie, matura, no a to takie na luzie. Właśnie kupiłam sobie taką pastelowo-różową. Jest, słuchajcie, przepiękna. Z takiego materiału troszkę rozciągliwego, więc spokojnie zwykły t-shirt biały, czarny będzie wyglądać właśnie na tym żakieciku rewelacyjnie. To jest rozmiar S, pamiętam, że to jest rozmiar S, ale muszę zobaczyć rachunek, bo specjalnie wzięłam rachunek, żeby Wam powiedzieć, ile ta marynarka, słuchajcie, kosztowała. Ona kosztowała 79 zł. No więc ja myślę, że na marynarkę to, no to jest jakby dobra cena. No takie kieszonki tutaj też ma. Jest taka, wiecie, fajna, ponieważ jest zakrywająca biodra i pupę, nie jest za krótka i dla mnie właśnie taka marynarka, do tego t-shirt i do tego spodnie jeansowe i trampeczki białe i jest w ogóle robota zrobiona, także na zimę, na wiosnę, słuchajcie, piękny kolor w ogóle. No, ja mam rozmiar S, to już Wam mówiłam, także bardzo Wam polecam. I druga rzecz z Orseya, to jest sweterek. Ja bardzo lubię też sweterki rozpinane, takie dziewczęce, kobiece i uważam, że ten sweterek właśnie taki jest. Również różowy, pastelowy. Teraz zgadnijcie, jaki jest mój ulubiony kolor. <laughs> Różowy. Tak, kocham kolor różowy, to nie będę ukrywać. Teraz wszystko będzie prawie, cały Orsey jest w ogóle w tej samej tonacji, ale dobrze. A więc taki sweterek, słuchajcie, pastelowy, różowy, rozpinany z takimi tutaj perełkami. No i tutaj jeszcze ma te perełki też na rękawku, co bardzo fajnie wygląda. I takie ma tutaj też tłoczenia, taki print. I to jest sweterek w rozmiarze M. Tak, w rozmiarze M. No, także wydaje mi się, że jest bardzo ładny i też jest fajna cena. Troszkę jest pomentolony, ale wybaczcie, bo tak od razu z siaty go wyciągnęłam, ale no, ale myślę, że właśnie też jakiś t-shirt, do tego jeansy, jakiś spacer, coś takiego elegancko, czy nawet do pracy, do sukienki. Wiecie, takie sweterki wyglądają do wszystkiego dobrze, i do spódniczki, i do sukienki, żeby tak narzucić na jeansy. Ja mam dużo właśnie rozpinanych takich sweterków, także no, także super. Dobra. Teraz kolejna rzecz znowu z Orseya i jak oglądaliście ostatni mój film, vlog, to ja już byłam w to ubrana, a jak nie oglądaliście, to i tak Wam pokażę, ponieważ wiem, że te rzeczy są w Orseyu. Ja je dostałam od mojej mamy pod choinkę Więc i są w Orseju, bo specjalnie sprawdzałam. Niestety nie wiem, jaka jest ich cena, no bo nie dostałam z ceną, ale to jest tak, sukienka taka plisowana, również pastelowa, różowa. I jaki tu jest rozmiar tej sukienki, to nie wiem, bo nie ma, ale chyba to jest M-ka, tak mi się wydaje. Także jest piękna, słuchajcie, jest piękna, naprawdę uwierzcie mi, że jest przecudowna i do tego jakiś sweterek, bluzeczka i w ogóle wyglądacie cudownie, cudownie. Także to jest też z Orseya, nie wiem, czy były inne kolory, ale na pewno to jest. I jeszcze dostałam też od mamy do tego od razu w całości. To wszystko było na filmie, ale Wam pokażę. Taki różowy sweterek, w zasadzie taki półgolfik, można to tak nazwać. Bardzo przyjemny, słuchajcie, bardzo tu jest fajny pod szyją, bo wiem, że dużo osób na przykład nie lubi golfu, bo tak mówią, że to tak drapie i gryzie pod szyją. Także to nie, to jest właśnie takie przyjemne i można spokojnie to nosić, w ogóle tego nie czuć. I są bardzo piękne rękawki, zobaczcie, tutaj taka koroneczka jest na samym końcu, także w ogóle ta koronka, wiecie, robi robotę. Do tej spódniczki wygląda to rewelacyjnie. Taki zwykły, słuchajcie, i niezwykły golfik, nie? I te rękawki, naprawdę wygląda to przecudnie. I ostatnia rzecz, i której firmy niestety nie znam, ale pokażę Wam choćby z racji samego kroju, jak zaraz to przymierzę i zobaczycie, to jest też prezent mojej mamy. Ja w ogóle mam takie szczęście, że powiem Wam, że najładniejsze rzeczy dostaję zawsze od mojej mamy i moje koleżanki zawsze jak nie widzą, to mówią, mama ci kupiła. No, także moja mama ma super gust i w ogóle ma, wiecie, tam 50 z haczkiem grubszym, a ubiera się świetnie i ma świetny gust i w ogóle się ubiera tak, wiecie, mega modnie, młodzieżowo, młodzieżowo to tak brzmi, modnie po prostu, nie na 50 parę lat, tylko ja spokojnie ja mogę od mamy pożyczać ciuchy a nawet i podbieram ciuchy. Dobra, to jest sukienka kolejna od niej. Nie wiem skąd ona, gdzie ona ją kupiła właśnie, muszę poszukać, czy taka firma w ogóle Alben Fashion, nie, Kalben, nie wiem gdzie ona to wynalazła, słuchajcie. To jest taka żółta, w zasadzie miodowa sukienka z takim tutaj dosyć dużym dekoltem. I ona jest taka długa, długa, długa i taka niesymetryczna, także wiecie, fason jest bardzo ciekawy. Przymierzę ją i Wam pokażę, no, nie wiem ile, mówię, kosztowała i gdzie ją kupiła, poszukam w internecie, czy takie coś jest, ale jakby sam kolor, żebyście zobaczyli, bo czasami fajnie jest na przykład ktoś ma podobny kolor do włosów co ja, czy tam karnację, czy na przykład figurę, też na przykład jesteście klepsydrami, to zobaczycie, czy Wam ten fason w ogóle odpowiada i czy się dobrze w tym fasonie czujecie.
No, kolor jest, słuchajcie, ja w ogóle nie cierpię żółtego koloru, nie cierpię i nie mam w ogóle żółtych ciuchów. Natomiast kolor miodowy mi się podoba, chociaż to jest w zasadzie żółty, ale miodowy mi się podoba. No, ten kolor na przykład jest przepiękny. No i tutaj taki dekolt dosyć pokaźny, także Wam zaraz wszystko pokażę. Dobrze, i na tym kończę. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. No, mam nadzieję, że film Wam się podobał i myślę, że jak będę jeszcze miała jakieś kiedyś fajne ciuchy, to będę takie haule nagrywać. Chociaż wiem, że to nie jest taki film typowy dla mojego kanału, ale czasami trzeba wyjść poza strefę komfortu i no, po prostu robić, nagrywać coś innego, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie znać, czy coś Wam się z tych ciuchów podoba i czy coś byście sobie same zakupiły, czy raczej to nie jest Wasz styl i w ogóle nie podobało Wam się to. Także dobra, buziaczki, buziaczki wielkie.